Piękne stroje, układy taneczne dominowały w sobotę 28 maja w hali Trapez w Lesznie. Było tak za sprawą odbywających się tam Mistrzostw Polski Mażoretek MWF. Zawody zorganizowano z inicjatywy sióstr Karoliny i Małgorzaty Stanisławskich, które kierują grupą mażoretek Vena z Przemętu.
My działamy z Federacją MWF, jesteśmy bardzo zadowolone, to są bardzo ludzie, można powiedzieć, że tacy uczuciowi i do każdego wyciągają rękę, bardzo nam też pomagają rozwijać nasze zespoły. Byłyśmy też w zeszłym roku na mistrzostwach w Kędzierzynie Koźle z drugiej federacji. Też nie możemy narzekać, bo tam też jest fajna rywalizacja, tylko szkoda, że pan Rewiński, prezes stowarzyszenia, zabrania udziału swoim mażoretkom w naszych mistrzostwach, bo my nie traktujemy tego jako rywalizację dwóch federacji, tylko jako jedna wielka rodzina i chciałybyśmy to połączyć, żeby to miało wspólną siłę. My jesteśmy młodymi dziewczynami, też byśmy chciały, żeby ci starsi instruktorzy nam troszeczkę pomogli też w tych organizacjach, bo nie ukrywam, że tyle było załatwiania, praktycznie my cały miesiąc zajmowałyśmy się organizacją, nie mając czasu nawet dla siebie.
Przez to nie miałyśmy za bardzo czasu, by odpowiednio przygotować się do mistrzostw, tłumaczą dziewczyny. Te nie tylko czuwały nad tym, by prowadzona przez nich grupa wypadła jak najlepiej, one także startowały w jednej z konkurencji.
Mamy układ do podkładu muzyki Titanica. Jest to bardzo spokojny układ. Też tutaj przede wszystkim się go boimy, bo siostra miała kontuzję nogi, miała zwichniętą stopę i nie ćwiczyłyśmy przez dobry miesiąc. Ale nie przyszłyśmy tu też po to, żeby jakoś wielce kłócić się o medale czy jakieś dyplomy. Najważniejsze jest to, żeby te mistrzostwa się odbyły.
Dla grupy z Przemętu był to pierwszy występ w Mistrzostwach Polski. Ten wiązał się z ogromnym stresem, który towarzyszył dziewczynom od rana.
My nasze dziewczyny uczymy zdrowej rywalizacji, żeby się przyjaźniły z zespołami, a nie żeby jeździły na zespoły i gdzieś tam jakieś niemiłe sytuacje były.
Z tego, co widzimy, dziewczyny w różnym wieku, czterolatki, tak, i te już nastoletnie, dorosłe dziewczyny, tak?
Tak, mamy grupy przedszkolaków, także to są małe dzieciaczki, które naprawdę też fajny już poziom mają i chciałybyśmy je zobaczyć tak za 6-7 lat, gdzie już będą takimi starszymi dziewczynami i się będą prezentowały na scenach.
W mistrzostwach uczestniczyły mażoretki z 17 zespołów. W roli gościa zatańczył zespół z Ukrainy. Występy mażoretek były niezwykle widowiskowe i barwne. Nie bez znaczenia są tutaj stroje, które przykuwają wzrok. Stres, który towarzyszył mażoretkom z Przemętu, okazał się zbędny, bo te wypadły doskonale. Wena zdobyła 2 złote medale oraz 3 nominacje na Mistrzostwa Europy na Słowacji. Złoty medal i tytuł Mistrza Polski mażoretek MWF wywalczyła cała formacja w kategorii klasyczna mażoretka senior. Złoty medal i tytuł Mistrza Polski zdobyły Marta Michałowska, Estera Skorupińska oraz Alicja Sobierajska w kategorii duo trio pompon senior. Czwarte miejsce uzyskały Karolina i Małgorzata Stanisławskie w kategorii duo trio baton senior. Wszystkie wezmą udział w Mistrzostwach Europy.